Hej, siemano, witajcie moi drodzy, jestem Kondi, a to jest kolejny odcinek z serii testera modów, w którym testuję mody i pokazuję wam, o co w nich chodzi, jak działają i ogólnie pokażę, chcę wam pokazać, żeby wyjaśnić ogólnie o to. I w dzisiejszym modzie, dzisiejszym mody, którego wam pokażę, jest to mod naprawdę bardzo zwykły, który nie przyda się zbyt bardzo w grze, ale jest naprawdę ciekawy. Jest to kolejny odcinek właśnie z testera modów, w którym pokazuję moda naprawdę mało typowego, połączonego ze farmingiem. Bo jest to rzecz, która naprawdę wprowadza we fajną atmosferę YouTube'ową farmingu, bo ponieważ jest to mod, też przed tym modem poprosiłbym was o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem i nie zapomnijcie o lajku też oczywiście. Jest to mod o nazwie Giant Softwares Award. Award, Awards, nie wiem jak to powiedzieć. Jest to mod, który naprawdę mm, dodaje tylko tyle. A powiecie, tylko tyle? No dla mnie to jest też tylko tyle, ale naprawdę, bo jestem ciekawy, jak to wygląda w grze. Też Console Mod Award, Award, price pięćdziesiąt dolarów i następna nagroda to jest za jeden milion pobranych. Nie wiem, o co chodzi tu w pobraniach, może tu chodzi o to, że jak mod będzie pobranym tyle przez taką wielkość, yy, przez ilość ludzi, która właśnie jest tutaj yy, napisana, to właśnie wtedy będzie taki przycisk. I też mamy nagrodę za pięć milionów subów i jest to nagroda za sto pięćdziesiąt dolarów. Ceny są naprawdę bardzo niskie, więc zakupienie to będzie bezproblemowe, naprawdę przyjemne, to, to będzie tylko przyjemność. I gra to jest na farminga, wyszło tylko producentem jest Lizard. Kolejna gra, znaczy mod ze Shiny Lizard, czyli naprawdę Lizard produkuje dużo takich nietypowych modów i naprawdę podoba mi się to. Kategoria to jest obiekt, autorem jest Shardy. Rozmiar to jest bardzo mało, bo to jest zaledwie zero przecinek trzydzieści dwa megabajta. To jest chyba trzysta dwadzieścia kilobajtów, czyli naprawdę bardzo mało. I wersja to jest jeden zero i data wydania jest to dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czy jest to mod bardzo świeży i fajny. Platforma P C Max, P S cztery bądź Xbox One. I naprawdę jestem ciekawy, jak to będzie w grze wyglądało, bo teraz tak opowiedzieć to jest, no ciężko jest powiedzieć, bo na przykład jestem ciekawy też, gdzie można kupić taki, o, taki przycisk. Na pewno w sklepie, tylko mm, jakie to jest wielkie, jak kupiłem w tym sklepie, wydaje się naprawdę, że to jest małe. Albo przekonamy się w grze, bo dużo tutaj do testowania w sumie nie ma, a jestem naprawdę ciekawy. Dobra, bo się już trochę rozgadałem, więc widzimy się w grze.
Jak widzicie, ja już jestem w grze. Modzik bardzo krótko się pobierał, bo ogólnie ja to moda, wszystkie mody właśnie tylko sprawdzam przed tym jak, znaczy nie sprawdzam przed tym jak je zainstaluję, więc naprawdę czasami może mogę źle trafić i to coś może być złego. Ale bez gadania przechodzimy do tego modu. I w ostatnim odcinku, jak dobrze pamiętam, testowaliśmy budkę z przekąskami. Albo nie, w ostatnim odcinku jednak był dom ekipy Freeza, pomyliło mi się. I tamten dom był na innym zapisie. I również tu mam nasz samochodzik. I nie sprawdzałem, gdzie to jest, więc mogę mieć problem. Klikamy P oczywiście. I mamy to. I wydaje mi się, że marki to, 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 to nie może być w markach, tak mi się wydaje przynajmniej. W pojazdach też to nie będzie. W narzędziach też nie. Może obiekty będzie. Ale obiekty to wątpię. Takie obiekty, jak już coś mi się wydaje. I nagrody, zagro-, nagrody, ja Boże, zagrody dla zwierząt. Wchodzimy, sprawdzamy. Tutaj też nie, czyli dziwne. Różne. Nie, bo to są, tu są różne, coś bo mi się pomyliło. Też nie ma. Silosy. Też nie ma. Ozdoby. Jak widzicie, mamy. Otóż mamy. Patrzcie, nawet takie mam mody. Heh, nie wiedziałem o tym. Ale jestem naprawdę ciekawy, jak one będą... Jak on to będzie wyglądało. Też patrzcie, zamek z piasku. Nigdy nie miałem zamku z piasku, więc... Ej, patrzcie, zrobił mi się. I chciałem, żeby po prostu, żebym miał taki zamek z piasku, więc ja tu postawimy parę pa zamków z piasku, ale ogólnie dzisiaj nie gram, nie gadamy o zamkach z piasku, bo po co nam piaski z zamku? No właśnie, wydałem przed chwilą dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem złotych na zamki z piasku. Mhm. Ciekawe. Mega. Mega się z tym czuję. Teraz mam taki bardziej klimat, taki bon voyage i w ogóle taki... Mm, taki trochę summer i w ogóle... Dobra. Bez gadania zbędnego, bo trochę przedłużam. Wchodzimy w ozdoby i zakupiłem sobie nagrodę Giants Software za mod na konsolę. I kupujemy otóż. I teraz zrobimy tak, że damy go po prostu. Mam nadzieję, że da się go przenosić. Kupimy również software za milion pobrań. Też damy go tu. Kupimy sobie również nagrodę Giant Software za pięć milionów pobrań. You know? Wiecie, o co chodzi. Naprawdę fajnie. I mamy już trzy. I ja nie widziałem tego, więc się odwrócimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ej, czyli, a gdzie to jest? Tu. I cyk, mamy. I widzicie, mamy to. Mamy to. Kurtka wodna. Bo to słabo widać w sumie. Da się to wziąć? Patrzcie, da się to wziąć. Więc w takim razie, jeśli to się da wziąć, żeby była, żeby po prostu lepsza widoczność to była, ja to postawię w miejscu, w którym po prostu będzie spoko wyglądało. Ej, patrzcie. Nie, nie, ja, ja nie, ja nie chcę, żeby to do wody wpadło. Otóż weźmy to. Czyli nie da się już to podnieść tak, tak logicznie, sensownie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Yy. Dobra, udało się ten podnieść tak normalnie. Bo to naprawdę jest ciężkie moim zdaniem, żeby to tak zrobić. Bo to i tak z złej strony ja, ja robię. Powinienem tak to zrobić. Dobra, ładnie utrzymał się. I bierzemy kolejnego przyciskowicza. Tak musi... Nie, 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 nie. Musimy go wziąć otóż tak. Zróbmy tak. Tak. Nie. Kolego, nie przewracaj się. Boże, to nie miało tak być. Mm, zróbmy to tak. Dobra, to nie ma sensu, wiecie co? Tu, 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 tu. Zróbmy to tak, otóż. Nie można tego tu umieścić, do jasnej cholery. Dobra. Bo przedłużam zbędnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Zrobimy to otóż tak i nie będzie żadnego problemu, że coś, że w ogóle. I mamy, i dobra, idziemy tam, zrobię sobie tego screena do miniaturki i to będzie koniec odcinka, bo w sumie pokazałem wam, na czym on polega. I naprawdę spoko mod, który mi się podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba. W sumie du- dużo nie robi, ale jest mega ciekawy. Tak to zrobię, bo w sumie... Mm, dobra, nie będzie tak. Cyk. I ja ostatni tutaj, nas, naszą ostatnią rzeczą, którą wykonamy, będzie otóż to postawienie takiego ładnego przycisku na tutaj naszej... Gdzie on jest? Tam odleciał, no co za skurczybyk. Ej, kolego. Będzie go położenie otóż na tej ściance. I będzie on tu... Jak będzie jakiś mój farmer przychodził inny i zobaczy go. O, ty jesteś git gościu, masz taki fajny przycisk. No właśnie, i o to chodzi, żeby pokazywać, co się ma. I to było na tyle w tym odcinku, widzowie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem i o lajku, bo mi to pomoże, a wam długo nie zajmie w sumie. I bez zbędnego gadania widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek będzie otóż z Rafta. I też chciałem przeprosić, bo nie przeprosiłem w ostatnim odcinku, że... Yy, że co? Że nie pojawił się odcinek w niedzielę, bo zapomniałem powiedzieć o tym, a już był jeden odcinek, czyli po prostu chciałem przypomnieć, że tak się stanęło. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Elo!